Hejka bestii, dawno sobie nie robiłyśmy projektu denko, więc dzisiaj omówimy sobie kosmetyki, które zużyłam w ostatnim miesiącu i powiem Ci, czy je polecam, czy może raczej nie. Żeby nie przedłużać, zaczynamy jednym z moich ulubionych produktów. Jest to oczywiście SPF z Holika Holika. I to jest produkt, który ja po prostu ubóstwiam, bo ma on wszystkie cechy idealnego SPF-a, których ja potrzebuję. To, za co go kocham, to przede wszystkim za taką delikatną formułę, która łatwo się rozprowadza, szybko się wchłania, co uważam, że jest mega ważne jednak przy tych kremach na dzień. Świetne jest też to, że on daje taki delikatny glow, ale to nie jest też taki efekt spoconej skóry, tylko wygląda to jednak tak bardzo naturalnie. Do tego nic mi się złego z nim nie dzieje, nigdy mi się nie rolował. No i przede wszystkim świetnie nawilża skórę, przez co ja nie używam już pod niego żadnego kremu nawilżającego, tylko właśnie ten jeden produkt i to jest jak najbardziej wystarczające. Także zdecydowanie kupię ponownie. Produkt numer 2 jest to żel do mycia twarzy z khielsa, konkretnie z serii Calendula. No i co tu mogę dużo mówić? Jest to totalny badziew, przynajmniej dla mnie. Żaden produkt, naprawdę od dawna, żaden produkt mnie aż tak nie wysuszył, jak właśnie ten żel do mycia. I nie wiem jakby z czego to wynikało, ale naprawdę po umyciu się nim od razu miałam taką mega ściągniętą skórę. No i na początku ja też nie skojarzyłam faktu, że to właśnie ten produkt mnie tak wysusza. Ale później upewniłam się, sprawdziłam kilka razy i faktycznie to po nim moja skóra była taka bardzo wysuszona. I była przesuszona do tego stopnia, że miałam dosłownie na twarzy takie białe, suche skórki, których nie miałam od dawien dawna, więc totalnie produkt do kosza. Tutaj jeszcze została jakaś tam końcówka, bo ja stwierdziłam, że no nie będę tego na siłę używać, bo po co? Po co, jeżeli ten produkt mi dosłownie szkodzi. Co ciekawe, mój chłopak też jak u mnie był, to używał tego żelu do twarzy i u niego reakcja była taka sama, więc raczej nie polecam tego produktu. Co prawda on jest przeznaczony do skóry normalnej bądź tłustej, a ja mam suchą, więc to też może być winowajcą. Także nie wiem, może na skórze tłustej by się sprawdził, ale dla mnie totalny pas. Następny produkt to taki spray do włosów marki Verdenic. Ja go kupiłam kiedyś w Biedrze. Zachęciło mnie jakby to, że on jest o zapachu gumy balonowej i jak sobie to powąchałam, to naprawdę pięknie pachnie. Generalnie jest to produkt chyba dla dzieci tak w ogóle. Tak czy siak pięknie pachniał i pachniał w sumie dość długo, bo to nie było tak, że ja sobie popsikałam i tylko w trakcie tego używania było czuć ten zapach, tylko faktycznie moje włosy później pachniały jeszcze przez jakąś część dnia. Także nie dość, że on faktycznie ułatwiał rozczesywanie, to przy tym pięknie pachniał, więc mamy tutaj taki produkt 2 w 1, który mógł też nam posłużyć jako swego rodzaju perfum do włosów. I był też on bardzo tani, z tego co pamiętam. Myślę, że zapłaciłam za niego około 10 zł, a naprawdę spełniał swoje zadanie, więc też chętnie bym kupiła, jeśli go gdzieś jeszcze zobaczę, bo w sumie to go już nie widziałam w Biedronce, także nie wiem, czy jeszcze jest dostępny. Następnie mamy żel pod prysznic z yope o zapachu mandarynki i maliny.
Tutaj nie mam co za dużo się rozwodzić, no bo jednak żel pod prysznic to tylko żel pod prysznic i on ma przede wszystkim za zadanie nas umyć, jakoś bardzo nie przesuszyć tej skóry. No i on to zadanie spełniał, przy tym bardzo ładnie pachniał. Ja w ogóle bardzo lubię produkty z yope, bardzo lubię tą firmę, więc myślę, że kiedyś wrócę, tylko po prostu pewnie przetestuję sobie inny zapach, bo oni mają sporo tych zapachów i ja lubię sobie je właśnie testować. Teraz uwaga, produkt hit, totalny ulubieniec, na pewno ulubieniec w ogóle tego dzisiejszego filmiku. Jest to balsam do ciała z Isany i on po prostu ma wszystko to, co powinien mieć dla mnie najlepszy krem, najlepszy balsam. Po pierwsze, naprawdę doskonale nawilża i faktycznie skóra po nim jest mięciutka. Po drugie, ma niesamowity zapach. Ten zapach jest taki kwiatowy, perfumowany, bardzo intensywny i jest to jeden z niewielu balsamów do ciała, które testowałam, które faktycznie czuć na skórze jeszcze dobre kilka godzin po nakremowaniu się, co jest niezwykłą rzadkością, bo zwykle te balsamy czuć maksymalnie przez godzinę, a ten naprawdę jest niczym perfum, przy czym ten zapach nie jest taki tani, tylko on naprawdę pachnie tak luksusowo, bym powiedziała, no naprawdę przepięknie. Zaleta numer 3 to, że daje nam glow, ponieważ on ma w sobie takie złote drobinki, które przepięknie mienią się w słońcu i te drobinki są naprawdę intensywne i mało tego, naprawdę długo się trzymają na ciele, bo mi się zdarzało, że dosłownie cały dzień miałam je na ciele i na drugi dzień, kiedy rano znowu brałam prysznic, to cały czas się świeciłam. Jeśli chcesz się ładnie błyszczeć w słońcu niczym Edward ze Zmierzchu, no to totalnie polecam ten produkt, świetny na lato, aczkolwiek ja go też używałam sobie zimą. No i zaleta numer 4 jest taka, że jest to bardzo, ale to bardzo tani balsam, dosłownie na każdą kieszeń. Z tego co kojarzę, on też kosztuje około 10 zł, więc naprawdę mega małe pieniądze jak za tak dobry produkt. Ja na 100% go sobie kupię. Jedyne, co mnie powstrzymuje, to fakt, że mam jeszcze kilka innych balsamów do przetestowania i do zużycia i nie chcę jakby kupować jego w momencie, kiedy mam jeszcze całe zapasy, ale na pewno kiedy już te zapasy mi się skończą, to wrócę do tego produktu. Dalej mamy taki botoks do włosów z Manu. I ja Ci go ostatnio pokazywałam w jednym z moich vlogów, tam sobie razem testowałyśmy ten produkt. No i jeśli oglądałaś ten filmik, to wiesz, że byłam faktycznie zadowolona z tego produktu. To, co muszę przyznać, to fakt, że nigdy nie miałam tak gładkich włosów jak po tym produkcie. One dosłownie były takie aż śliskie w dotyku i było to niesamowicie przyjemne. Były naprawdę ładnie wygładzone, ładnie nawilżone, fajnie się rozczesywały. Porównałabym w sumie ten zabieg do olejowania, daje dość podobny efekt, aczkolwiek po tym właśnie włosy były takie bardziej śliskie, po olejowaniu włosy są takie jakby bardziej sypkie. Tak czy siak myślę, że kiedyś wrócę do tego produktu, jest on warty uwagi. No i też pewnie jeśli się go używa regularnie, na przykład 2 razy w miesiącu, to też efekty są z czasem coraz, coraz lepsze. Następnie mam tu taki mini żel pod prysznic z nuxe.
I on miał jakieś takie złote drobinki. W ogóle ja go używałam już dawno, więc nawet nie pamiętam jego zapachu, także sprawdźmy. Bardzo ładnie pachniał, jest to taki zapach intensywny, perfumowany. Ja takie lubię, aczkolwiek ten nie był moim ulubionym. Jeśli chodzi o tą serię Nuxe, to chyba mój ulubiony zapach to był Floral. Nie jestem na 100% pewna, ale taki w różowym opakowaniu, on miał najładniejszy zapach. Ten bym dała na drugie miejsce. Dalej mamy takie płatki pod oczy z Rossmanna, one są do kupienia w takim wielopaku. Nie wiem, czy tam nie ma 5 takich saszetek, już nie pamiętam, prawdę mówiąc. I one mają w sobie kolagen. No i oczywiście mają za zadanie nam nawilżać i rozświetlać okolice pod oczami. Czy coś one robiły? Na pewno miały w sobie sporo właśnie tej substancji nawilżającej, sporo tego serum. Aczkolwiek ja mam wrażenie, że te wszystkie płatki pod oczy są dość podobne do siebie i bardziej ich używam, żeby się tak zrelaksować i żeby zrobić sobie taki spa day, aniżeli faktycznie coś by miało to dać. Czasem mi się zdarzy też ich używać w momencie, kiedy mam przesuszoną skórę przy oczach, bo nie mam stricte tutaj pod oczami, ale czasem mam problem tutaj, że mam właśnie takie przesuszone miejsce, no to wtedy używam i takie płatki sobie dają z tym radę. Myślę, że kupię je ponownie, ponieważ jakość jest ok w stosunku do ceny i naprawdę opłaca się kupić takie opakowanie większe i sobie korzystać wtedy, kiedy ma się ochotę. Następnie mamy taki dezodorant z BBO i to jest konkretnie granat i jagody goji. I tutaj mamy taki trochę love-hate relationship, bo ja już sama nie wiem, co o nim sądzić, ponieważ jest to już moje trzecie opakowanie. I pierwsze dwa opakowania ja bardzo lubiłam ten produkt, bardzo go polecałam. Uważałam, że ten zapach jest naprawdę świetny i że długo jakby, po prostu długo czułam, że nie śmierdzę, że ten produkt działa. Natomiast wraz z trzecim opakowaniem jakoś on przestał dobrze działać i ja już nie czułam takich efektów jak przy pierwszym i drugim i nie wiem, z czego może to wynikać, czy coś się zmieniło w składzie, czy to po prostu coś u mnie hormonalnie się zmieniło. Nie mam pojęcia, ale on mi po prostu przestał wystarczać i aktualnie go wymieniłam na inny produkt. I kupiłam sobie teraz dezodorant męski, który o wiele lepiej sobie daje radę, więc myślę, że no raczej prędko do niego nie wrócę. Dalej mamy krem do rąk i to jest jakiś krem z zimowej kolekcji jeszcze, o zapachu orzechów w mlecznej czekoladzie. No i ten zapach niby nie jest zły, ale nie podoba mi się tak w 100%, ponieważ jest on taki sztuczny. Nie do końca mi się to kojarzy właśnie z orzechami, z czekoladą. No mimo wszystko sam krem w sobie bardzo dobrze działał, bardzo fajnie nawilżał dłonie, natomiast jeśli chodzi o zapach, to nie podpasował mi on w 100%. Mimo to mogłabym go używać właśnie ze względu na jego działanie, aczkolwiek jeśli chodzi o te kremy do rąk, to ja lubię, kiedy one pięknie pachną, więc ten bym jednak odrzuciła, ale uważam, że nie jest to brzydki zapach, tylko właśnie po prostu nie dla mnie.
Następnie mamy taki kremik z nuxe i to był kremik typowo nawilżający. Z tego co pamiętam, to on miał taki zapach typowego kremu, zaraz zobaczymy. Taki typowy właśnie zapach kremu do twarzy. Nie pamiętam za bardzo tego produktu, w sensie zużyłam go, bo zużyłam, ale nic on sobą takiego ciekawego nie reprezentował. Był po prostu poprawny, czyli ani nie zauważyłam, żeby jakoś świetnie nawilżał, pięknie pachniał i tak dalej, ani nie był też beznadziejny, więc tak jak mówię, jest on poprawny. Raczej bym go nie kupiła ponownie, ale uważam też, że nie jest to jakiś zły krem. No i już sobie przejdziemy do ostatniego produktu i jest to kolejny balsam do ciała z Sorai tym razem i jest to melonowy sorbet. No i ja już się generalnie nauczyłam, że sorbety to nie są dla mnie, ponieważ zwykle jak jakiś krem nazywa się sorbetem, to ma on taką mega lekką konsystencję, taką mega klejącą i z tego co pamiętam, on też był taki bardzo klejący. A ja czegoś takiego nie lubię, wolę te balsamy, które jednak mają trochę cięższą konsystencję, które nawet są delikatnie bardziej tłuste, aniżeli takie właśnie lekkie formuły. No i wiem, że są fani właśnie takich lekkich formuł, ale ja na pewno do nich nie należę. No, przez to, że ta formuła była lekka, to nawilżenie też było bardzo przeciętne. Tutaj niby piszę, że on jest super nawilżający, ale kompletnie nie. Ja w swoim życiu przetestowałam wiele kremów, które są super nawilżające i ten totalnie się do nich nie nadaje. Jeśli chodzi o zapach, to zapach jest bardzo ładny, taki świeży. Na pewno bym go bardziej polecała na lato, aczkolwiek też nie jest to zapach, który jakoś bardzo trafia w moje gusta. Po prostu wiem, że komuś mógłby się spodobać i faktycznie pachnie jak melon. Tutaj muszę przyznać, że zapach jest fajnie odwzorowany. Natomiast mówię, najbardziej mi się nie podobała ta lepka warstwa, bo kiedy się nim posmarowałam, to po chwili właśnie czułam się taka klejąca, taka przylepiająca się do wszystkiego i wiadomo, to uczucie po jakimś czasie znikało, ale jednak denerwowało mnie to, bo ja zwykle po pokremowaniu się od razu się ubieram, no i nie fajnie się ubierało na taką lepką, klejącą skórę, także totalnie bym go nie kupiła ponownie. I to by było na tyle. Daj mi proszę znać w komentarzu, czy testowałaś te produkty i jak to by się sprawdzały, czy by się poleciła, czy by się kupiła ponownie, czy może jednak nie. Możesz mi też polecać jakieś produkty, które uważasz, że warto, żebym przetestowała. Ja chętnie przyjmuję wszystkie polecajki i widzimy się w następnym filmiku, także zasubskrybuj mnie, żeby go nie przegapić. Pa!